Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie po dłuższej nieobecności na moim kanale. Jeśli interesuje was, skąd wzięła się owa nieobecność i jakie mam koncepcje na rozwój kanału, to zachęcam was do tego, abyście zostali do samego końca materiału. Na samym końcu jego poświęcimy chwilę, aby to wszystko wyjaśnić. Napomknę tylko dla zainteresowanych, że kwestia Let's Play na razie pozostaje zawieszona. Poczułem pewne wypalenie po roku wrzucania materiałów codziennie, a nawet kilkudziennie. Po roku wrzucania materiałów z tych samych gier, Seven Days to Die i inne survivale już nie dają mi tego, co dawały mi po prostu kiedyś. Czekam na jakąś aktualizację. Wiem, że niebawem powinna być aktualizacja 2.0 do wersji 7, znaczy do gry 7 Days to Die, w związku z czym pewnie wtedy zabierzemy się z powrotem za 7 Daysa, czy to w formie let's playu, czy to w innej koncepcji. Jeszcze tego nie wiem, zobaczymy. Ale na tą chwilę skupiamy się na Path of Exile 2, ponieważ jest to gra, która pochłonęła ostatnimi dniami naprawdę sporo mojego czasu i jest to gra, przy której świetnie się bawię, w związku z czym dlaczego by tego nie nagrać. Pokrótce tłumacząc, Path of Exile jest to hack and slash, Path of Exile 2. Ja nigdy nie przypadałem za hack and slashami, raczej to był gatunek nieskierowany w moje gusta, natomiast gdy rozpocząłem swoją przygodę z PoE 2, coś we mnie pękło, coś się we mnie po prostu zmieniło, gdy zobaczyłem ilość kontentu, która ta gra zawiera, możliwość grindu, możliwość interakcji z innymi graczami, gigantyczny, fajnie przemyślany oraz dość skomplikowany sposób rozwoju postaci. Coś, tak jak mówiłem, we mnie pękło i zakochałem się na nowo. Zakochałem się w hack and slashach. W związku z tym, że sezon PoE powoli dobiega końca, są już pogłoski o wersji 0.2, czyli o tak zwanym nowym sezonie, postanowiłem, że pasuje jakoś postać moją sfinalizować. Pasuje ją jakoś rozwinąć, pasuje wykorzystać jej niewykorzystany przeze mnie jako laika potencjał, ponieważ PoE jest to gra, w której przestałem chcieć być casualem, a chciałem stać się lepszym graczem. Zacząłem zastanawiać się, w jaki sposób można zarabiać większe ilości currency, w jaki sposób można zarabiać większe ilości divine'ów, większej ilości exaltów, czyli po prostu waluty w grze. Na pierwszy ogień poszło Google, na pierwszy ogień poszedł YouTube i internet. Zacząłem zgłębiać tematykę zarabiania waluty w Path of Exile 2 i jest to poniekąd proste, ale nie do końca. Wymaga to na pewno na sporej ilości cierpliwości, zaangażowania, no i to, co uwielbiam najbardziej, jako były metinowiec, grindu. Na sam początek, aby materiał nie był dla mnie zbyt skomplikowany ze względu na jego montaż, jak widzicie, jest inna koncepcja tworzenia materiałów, oraz poprzez samą nową grę. Ze względu na to, że w Path of Exile, gdy mamy około 400 godzin, to wydaje mi się, że dalej może już nie jesteśmy casualami, którzy przeszli kampanię maksymalnie Cruela i doszli do tego endgame'u, natomiast nie jesteśmy dalej doświadczonymi graczami. Postanowiłem wybrać w związku z tym gambling, czyli coś, co gra umożliwia nam po ukończeniu Cruela w nieograniczonym stopniu. Niejednokroć oglądałem materiały na YouTube, w których inni twórcy zyskiwali kosmicznej wartości przedmioty właśnie poprzez owy gambling. Popatrzyłem szybko do swojego ekwipunku, zobaczyłem, że mam tam ponad 25 milionów gotówki. A jak pewnie dobrze wiecie, jeżeli gracie w Path of Exile 2, Gotówka nie jest praktycznie warta nic. W związku z czym pomyślałem, wykorzystajmy to, spróbujmy. Także nie przedłużając, moi drodzy, przechodzimy do meritum, przechodzimy do materiału głównego, w którym pokażę Wam, ile udało mi się zarobić, wydając 25 milionów na gambling w Path of Exile 2. A tymczasem jeszcze zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji oraz napiszcie w komentarzu, co myślicie o nowym formacie. Postanowiłem, że głównie skupię się na zakupach amuletów, ze względu na to, że posiadają one całkiem sporą wartość. Również kłóciłem się w myślach, czy nie wybrać wandy, ze względu również na to, że gdy trafimy jakiegoś bardzo dobrego wanda, to tak na dobrą sprawę jesteśmy ustawieni. Wartości bardzo dobrych wandów potrafią teraz sięgać nawet Mirror of Kalandra, więc byłoby całkiem fajnie, lecz nie wierząc w swoje szczęście, wybrałem amulety, wydawało mi się to pewniejsze. Spośród 25 milionów 20 wydałem na amulety, 5 milionów wydałem na wandy oraz dodatkowo jeszcze kupiłem parę staffów i parę beltów. Setki razy na czacie widywałem Stellar Amulet, który jest w rzadkości unikalnej, który osiąga gigantyczne wartości 20-25 egzaltów, którego ludzie po prostu chcą sprzedać. Liczyłem też na amulety, które można uzyskać poprzez upgrade'owanie Stellar Amuletów. Niestety, jak zaraz zobaczycie, niewiele z tego wyszło. W pierwszej kolejności po dokonaniu zakupu postanowiłem wybrać metodę segregacji wszystkich przedmiotów. Segregowałem przedmioty po ich rodzajach, po ich nazwach, gatunkach, nie wiem jak to dokładnie nazwać, chyba najprościej będzie mówiąc po nazwach amuletów. W ten sposób odsiałem pierwsze ziarno od plew i już na samym początku byłem dosyć bardzo zawiedziony. Podobny case był z samymi wandami, beltami oraz staffami. Tam w ten sam sposób postarałem się to odsiać, no i efekt również był do dupy. Potem jak po raz pierwszy wyselekcjonowałem moje amulety, postanowiłem zrobić to po raz drugi, ze względu na to, żeby mieć pewność, że nic, co nie jest warte mojego czasu, nie będzie mi go zaprzątało. Wynik tego był taki, że pozostało mi bardzo niewiele. Jako że nadal było mi mało, postanowiłem, że dołożę troszeczkę do tego interesu i poulepszam wszystkie amulety, wszystkie wandy, wszystkie staffy, wszystkie belty na wartość unikalną. Dodatkowo też co lepsze wandy postanowiłem, że trochę pomieszam przy użyciu Orb of Chance. Chaos Orbów, które są całkiem, całkiem drogie, dlatego dołożyłem do tego biznesu kolejnego Divina i wymieniłem to na 33 Orb of Chance. Chaos Orbów. Postanowiłem, że pomieszam troszeczkę te wandy i zobaczymy, co z tego wyjdzie, licząc, że trafię na jakiegoś wanda, który będzie miał plus 5 do, nie wiem, spell skilli, do lightning skilli, do tego jakiś lightning damage, do tego spell damage, mana, casting speed oraz jeszcze inteligencja. W efekcie końcowym nie uzyskałem wiele. Postanowiłem, że wystawię wszystko, był to piątek, i przez weekend postaram się sprzedać jak najwięcej, aby w poniedziałek wam wszystko podsumować. Wiadomo, gdyby to były dobre przedmioty, gdyby to były bardzo dobre przedmioty, to nawet za całkiem dużą kwotę sprzedałbym to dość szybko. Efekt końcowy był taki, że po 2 dniach zarobiłem dokładnie, uwaga, mam to zanotowane w zeszycie, mój gamingowy zeszyt. Po 2 dniach sprzedawania W Path of Exile, gdzie dosyć akurat często miałem włączoną grę ze względu, a właściwie dosyć długo miałem włączoną grę ze względu na to, że miałem wykłady online i na jednym ekranie słuchałem wykładów, a na drugim miałem odpalone PoE. Zysk owego gamblingu to, uwaga, tam dardam, 35 egzaltów. Worth it. Także podsumowując, niestety, ale nie udało mi się na tym zarobić. Niektórym się udaje, a innym nie. Zwykle mi się nie udaje. Wniosek końcowy jest taki, że gambling, czyli hazard w życiu realnym, czy to też w grze się po prostu nie opłaca. Bo w innym wypadku firmy, które zajmują się ową działalnością, nie miałyby prawa istnieć. A jeżeli Wam się podobał materiał tego typu, zachęcam po raz kolejny do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i komentarza. A dla ciekawych, co będzie dalej z kanałem, zachęcam, abyście zostali jeszcze chwilę. No i dobra, moi drodzy, koniec materiału, teraz możemy sobie pogadać na luzie. Pogadamy sobie o kanale, o tym, jak on będzie dalej prowadzony, w jaki sposób będzie dalej tworzony i jak ja go widzę. Jeżeli chodzi o let's playe, bo myślę, że będzie to pytanie pierwsze. Całkowicie na tą chwilę zawieszam działalność let's playową na tym kanale ze względu na brak czasu oraz lekkie wypalenie. Nie mam po prostu ochoty robić codziennie materiałów let's playowych, które są bardziej podejściem ilościowym, a nie jakościowym, jeżeli chodzi o prowadzenie kanału, ponieważ chcę się rozwinąć w koncepcji chociażby montażu materiałów, co pozwoli mi ta konwencja prowadzenia kanału, którą aktualnie uskuteczniam. Z racji na to, że zakończyła się moja sesja, co prawda z jednym warunkiem, ale trudno, postanowiłem, że wrócimy do live'ów. Wrócimy do live'ów, myślę, że już od przyszłego tygodnia, ale jeszcze będziecie o tym informowani na karcie społeczności na moim kanale, na którą warto zaglądać, ze względu na to, że czasami informuję Was o rzeczach, o których nie zdążyłem jeszcze nagrać, bądź też w ogóle nie zdążyłem nagrać jakiegoś materiału, w związku z czym wpadnijcie tam od czasu do czasu i zostawcie coś po sobie, żeby YouTube widział, że po prostu warto jest promować moje posty na karcie społeczności. Czy 7 Days to Die wróci na kanał? Tak, oczywiście, moi drodzy, że 7 Days to Die wróci na kanał ze względu na to, że jest to seria bardzo ważna dla tego kanału. Natomiast nie wróci on teraz. Ze względu na to, że ograliśmy już mody, ograliśmy podstawkę i to wielokroć i po prostu nie mam ochoty aktualnie zabierać się za kolejne poczynania w 7 Days to Die, ponieważ jest to dla mnie bardzo monotonne i już mnie to nudzi. A materiały, które mnie nudzą, nie będą dla Was ciekawe, ponieważ ja będę sfrustrowany ze względu na to, że będę musiał nagrywać i nie będzie się tego dobrze oglądało, to Wam gwarantuję. Za około miesiąc ma wyjść wersja 7 Days to Die 2.0, czyli w mojej opinii ostatnia szansa dla Pimpu na uratowanie swojego dobrego imienia. Jak wiecie, mam dosyć negatywne opinie, jeżeli chodzi o wersję 1.0, która wyszła już blisko rok temu i mam nadzieję, że Pimp w wersji 2.0 zrobi to, czego nie zrobiło w wersji 1.0, czyli zrobi pełnoprawną fajną aktualizację do pełnej wersji gry, która zawiera spore ilości kontentu. Na razie jeszcze nie zajmowałem się tym i jeszcze nie spoglądałem na to, co będzie w tym zawarte, co będzie zawarte w tej aktualizacji. Pewnie bliżej jakoś aktualizacji zacznę tym się interesować i też pewnie bliżej owej aktualizacji wrzucę materiał, który to podsumowuje. Na razie przewiduję jeszcze kilka serii związanych z Path of Exile, podobnych do tej, którą dzisiaj obejrzeliście. Będą to serie, w których pokazuję, w jaki sposób można osiągnąć niektóre cele w Path of Exile jako casual, który troszeczkę już gra lepiej niżeli standardowy gracz, a gdy wejdzie wersja 0.2 do PoE, czyli zacznie się nowy sezon, wtedy rozpoczniemy nową postać i będziemy też robić serię stworzenia tej nowej postaci. Zobaczymy, jak uda nam się stworzyć postać od zera. Na ten moment chciałbym dokończyć mojego Stormweavera, Spark Mage'a, Archmage'a, jeszcze ta nomenklatura dla mnie jest totalnie obca, maga pod Sparki. Mam aktualnie 96 poziom EQ, które jest late game'owe, ale jeszcze moim zdaniem jest przeciętnie late game'owe, w związku z czym będę chciał je przebudować na takie już bardzo profesjonalne EQ late game'owe, ale kosztuje to ogromną ilość funduszy. Częstotliwość materiałów na kanale będzie dosyć randomowa. Na tą chwilę nie jestem w stanie określić, jak często będę w stanie wrzucać materiały na kanał. Myślę, że będzie to około 2-3 tygodniowo, ale to czas pokaże, ponieważ będę chciał się skupić bardziej na jakości, niżeli na ilości. Dodatkowo jeszcze, gdy wróci 7 Days to Die, gdy wyjdzie wersja 2.0, zastanawiam się nad tym, czy będziemy chcieli robić let's playa, czy będziemy chcieli robić to w wersji live'owej, czy też może skupimy się na przykład na czymś w rodzaju jakichś wyzwań, challenge w 7 Days to Die. Bardzo ostatnio, albo właściwie jakiś czas temu, jak jeszcze 7 Days to Die bardziej mnie interesował, przyjemnie oglądało mi się 7 Days to Die na jednym z amerykańskich kanałów, gdzie gracz pokazywał, gdzie twórca pokazywał, jak spędził swoje 100 dni w 7 Days to Die, co udało mu się osiągnąć. Było to rozdzielone oczywiście na pewne fragmenty, na pewne rozdziały. Early game, mid game, late game. Bardzo to mi się spodobało i myślę o podobnej koncepcji. Będzie to materiał czasochłonny, będzie to materiał, który będzie ode mnie wymagał naprawdę dużego poświęcenia, jeżeli chodzi o 7 Days to Die, więc możecie się wypowiedzieć, czy chcielibyście zobaczyć coś podobnego w moim wykonaniu, czy może wolelibyście tego klasycznego let's playa. Tak jak wspomniałem, na razie zawieszam klasyczne let's playe, ale nie powiedziałem, że już nigdy one nie będą na tym kanale. Lubię robić nadal let's playe i będę chciał je robić dalej, ale na razie po prostu muszę odpocząć. I myślę, że to wszystko, moi drodzy. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, śmiało piszcie je w komentarzu. W następnym materiale postaram się na nie odpowiedzieć, czy też odpisać Wam w komentarzach. Tak, wracam również do odpisywania na komentarze, mea culpa. Przepraszam, nie odpisywałem na komentarze na bieżąco, ale po prostu, tak jak wspomniałem, miałem wakacje. No i co? Po raz już chyba trzeci, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i komentarza. Rozbujajmy od nowa algorytmy tego kanału, to jeszcze nie koniec i widzimy się w przyszłych materiałach. Trzymajcie się, na razie.